Pani posłanka Maria Małgorzata Janyska ma głos.
Dziękuję bardzo. Panie premierze, proszę mi powiedzieć, czy pan był premierem rządu Zjednoczonej Prawicy, czy rządu opozycji P O i P S L?
Najpierw, najpierw odpowiem, panie przewodniczący, na pana uwagę.
Nie, ja pytam, proszę pana, panie premierze, i proszę odpowiedzieć na moje pytanie, tak? Teraz jest mój czas i moja runda pytań, tak?
Ja nie bardzo rozumiem, jak można było bagatelizować największe, panie przewodniczący, korupcyjne działania w ramach mafii VAT-owskich, które ukróciliśmy i które doprowadziły do, które doprowadziły do zupełnej zmiany w
Panie premierze, proszę, panie premierze, panie premierze, ja może przypomnę w takim razie.
Pani,
Widzę,
polityce społecznej.
pani posłanka ma głos.
widzę, że, widzę, że muszę przypomnieć. Panie premierze, został pan wezwany na posiedzenie komisji dzisiaj na okoliczność działań podejmowanych przez ministra spraw zagranicznych i pracowników Ministerstwa Spraw Zagranicznych oraz inne podmioty wskazane w uchwale z dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie powołania komisji odnoszących się do procesu legalizacji pobytu cudzoziemców na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, legalności ich działań, prawidłowości oraz celowości, a także występowania nadużyć, zaniedbań i zaniechań w zakresie legalizacji pobytu cudzoziemców na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, a nadto posiadanych przez niego informacji na temat działań lub zaniechań służb specjalnych Policji, w szczególności szefa C B A, szefa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, komendanta głównego Policji, komendanta głównego Straży Granicznej, szefa Służby Wywiadu Wojskowego, szefa Służby Kontrwywiadu Wojskowego i podległych im funkcjonariuszy publicznych w zakresie legalizacji pobytu cudzoziemców na terytorium R P w okresie objętym zakresem prac komisji, w tym w szczególności na okoliczność funkcjonowania programu Poland Business Harbor, którego współinicjatorem powołania była K P R M oraz sprawowanego w tym zakresie przez prezesa Rady Ministrów nadzoru. Zgadza się. Tak? Dostał pan takie wezwanie z tym zakresem? Tak? No pytam pana, bo mam wrażenie, że pan nie przeanalizował dobrze wezwania, na jaką okoliczność pana tutaj poprosiliśmy, sądząc z pana wypowiedzi i z pana ilustracji, które tutaj pan przedstawia.
Ilustracje pokazują, pani poseł, jak niebezpiecznym procederem było niele- dopuszczenie nielegalnej imigracji do Rzeczypospolitej.
Rozumiem, rozumiem, że będzie się pan teraz trzymał. Proszę pana, może pan to robić, może pan sobie to robić później, po posiedzeniu komisji, na swoich konferencjach prasowych i tak dalej, ale teraz prośba ogromna, żeby pan dostosował się.
Proszę zadawać konkretne pytania.
Spokojnie zadam te pytania.
Proszę.
Proszę się nie denerwować. No więc w takim razie proszę mi odpowiedzieć, yy, czy pan był premierem rządu Zjednoczonej Prawicy, czy rządu Platformy Obywatelskiej i P S L.
Na tak zadane pytanie mogę odpowiedzieć, jesteście państwo i byliście wtedy w opozycji do interesów Polski. Wpuszczając nielegalnych migrantów, działaliście na niekorzyść bezpieczeństwa Polski.
Proszę pana, pan, pan sam powiedział, że nie można kierować się opiniami, prawda? Dobrze, ale zgadza się pan, że to nie my rządziliśmy wtedy, tak? W związku z czym proszę mi powiedzieć, na jakiej podstawie i w jaki sformalizowany sposób działał na przykład pan Michał Szczerba, Szczerba czy pan poseł Maliszewski, ponieważ stwierdził pan, że pan Szczerba jest ojcem chrzestnym programu Poland Business Harbor, a, pan, a pana Maliszewskiego przedstawił pan praktycznie jako, jako tak, wiceministra prowadzącego ustawę i ewentualnie takie można odnieść wrażenie posła, który angażował się w sprowadzanie cudzoziemców. A pytam dlaczego? Pytam dlatego, że pan jako premier działał na podstawie regulaminu pracy Rady Ministrów, tak?
Pani poseł, proszę zadawać poważne pytania.
Pytam, to jest poważne pytanie. Czasem jak jest synergia, to jest więcej, ale to trzeba by się w to wdrożyć. Czyli rozumiem, że przestrzegał pan regulaminu pracy Rady Ministrów, tak? Czy program Poland Business Harbor był programem rządowym? Jaki miał charakter ten program?
Już odpowiadałem na pytania dotyczące Poland Business Harbor.
Jaką miał rangę?
Nie mam nic do dodania w tej kwestii.
Nie, ale nie powiedział pan, ale nie powiedział pan, jaką miał rangę, jakie miał umocowanie. Proszę o informację, czy był to program rządowy.
Była już o tym dzisiaj mowa, nie mam nic do dodania w tej kwestii.
Nie, nie było mowy.
Była.
Nie było mowy. Proszę, to proszę w takim razie powtórzyć jeszcze raz.
Sprawdzi pani sobie w protokole.
To proszę powtórzyć.
Nie, nie, nieuprawnione jest zadawanie po raz po, po kolejny tego samego pytania, pani poseł.
Jaki, jaką rangę? To nie jest to samo pytanie, to nie jest to samo pytanie, to jest inne pytanie, a to pan ma złe odczucie.
W moim odczuciu jest to to samo pytanie. No ale to jest moje odczucie i ja przy nim pozostanę.
Ja pytam w kontekście, ja pytam w kontekście regulaminu Rad, pracy Rady Ministrów, jaką rangę, jaki charakter miał ten program. I proszę powiedzieć, bo nigdzie tego nie można znaleźć, dlatego pytam pana.
Z uprzejmości wobec pani, pani poseł, jeszcze raz odpowiadam. Jednym, był jednym z wielu, bardzo wielu programów, które były prowadzone przez e, rząd, e, który, którym kierowałem.
Czyli był rządowym programem. No to jest, proszę pana, bardzo proste pytanie. Proszę mi odpowiedzieć na to pytanie.
Pani poseł, czy pani się orientuje, na czym polegają różnego rodzaju programy, projekty?
Czy to był rządowy program? Tak, wie pan, bardzo się orientuje.
Może się pani nie orientuje, to ja pani wyjaśnię.
Wie pan, orientuje się.
Otóż spraw, ale nie, no jak pani zapytała, to mogę pani wyjaśnić, no chyba że pani nie chce wysłuchać tego.
Nie, to ja panu wyjaśnię. To ja panu wyjaśnię, bo ja widzę, bo ja widzę, że pan, że pan zadaje pytanie, ja zadaję pytanie, na które, na które pan premier mi nie odpowiada, bo pytam, czy to jest program rządowy, a pytam celowo, bo jeśli jest programem rządowym, to on musi spełniać formalne zasady, które są w aktach prawnych.
Może pani, jak zadaje pani pytanie, to chce pani to wyjaśnić.
W związku z czym zadaję pytanie, tym bardziej, że pan powiedział, że tutaj opiniotwórczym, opiniotwórczą osobą był na przykład pan Michał Szczerba. W takim razie pytam, w jaki sposób to było konsultowane. Zgodnie z regulaminem pracy Rady Ministrów takie dokumenty jak projekty, nawet informacje, programy są dokumentami rządowymi, w związku z czym muszą przejść odpowiednią ścieżkę formalną. Między innymi muszą podlegać uzgodnieniu, konsultacjom publicznym, opiniowaniu projektu i tak dalej. Czy ma pan dokumenty na to formalne, że był w to, on był w taki sposób opiniowany i uczestniczył w nim pan poseł Michał Szczerba?
Pani poseł, ja zajmowałem się kierowaniem państwem, tysiącami różnych spraw i akurat nie powiem pani, nie powiem pani teraz, czy gdzieś są dokumenty dotyczące tego, na jakiej zasadzie powstawał wówczas program Poland Business Harbor, którego owszem pomysłodawcą, wśród pomysłodawców można również uznać, że był pan przewodniczący Szczerba, ale to jest
Tak, ale odpowiada pan za pracę Rady Ministrów. Wie pan, to jest,
Panie, znaczy,
jakby jego zasługa.
wie pan, to jest,
przepraszam bardzo, ale wie pan, przepraszam pani posłanko, ale naprawdę prosiłbym o odrobinę powagi, naprawdę.
Ale ja mówię jak najbardziej, jak najbardziej poważnie, to, to jest jakby...
Nigdy nie byłem członkiem pani, panu gabinetu. Byłem uczestnikiem godzinnego spotkania, na które pan zaprosił przedstawicieli klubów. Byłem jednym ze stu uczestników tego spotkania.
Nie, to nie było takie spotkanie.
Miałem, miałem jedną wypowiedź, pan prosił pan mnie o zabranie głosu.
ale to jest nie,
Poinformowałem o tym, że trzeba pomagać Białorusinom represjonowanym przez Łukaszenkę w różnych formach, ale nie wymieniłem tego programu. Być może wymieniłem to, że są określone osoby, którym należałoby pomóc, ale to pan ma ten protokół, ja tego protokołu nie mam, pan jest jego dysponentem. Bardzo proszę.
to jest nie,
Nie, nie, nie chodzi o protokół, tam nie było stu osób, tam było po dwóch przedstawicieli z wszystkich partii. Mam tutaj zdjęcia, mam sprawozdania z tego. Panie przewodniczący, nie trzeba się tłumaczyć, to jest jakby bezpośrednia,
Proszę je przedstawić. Proszę je przedstawić.
wie pan co, ja,
bezpośrednia jakby informacja płynąca z tamtych spotkań.
Pani posłanko, ja, ja, ja zachowuję pani czas, ale ja bym prosił, żeby pan świadek, naprawdę, bo niedomówienia są rzeczą, myślę, że niedopuszczalną w tej sytuacji.
dobrze, dobrze, proszę.
Proszę odczytać całą moją wypowiedź. W tym momencie. Całą moją wypowiedź, a następnie tą wypowiedź tu mi przekazać, żebym sprawdził, czy pan dobrze odczytał.
Sprawdzanie umiejętności czytania, czy o co chodzi?
Proszę wyłączyć mikrofon i przywołuję pana do porządku. Proszę odczytać całą moją wypowiedź od początku do końca. Jaka to była data?
Już od połowy listopada, już od połowy listopada mieszkający w Polsce Białorusini będą mogli pracować na podstawie wizy humanitarnej, poinformował poseł Michał Szczerba.
Który? To, to jest jakaś relacja. Chciałbym, żeby pan...
Poprawki do odpowiedniej ustawy mają być przegłosowane już dwudziestego siódmego października. Polscy parlamentarzyści są zgodni w tej kwestii. Pan wtedy budował zgodę polskich parlamentarzystów wokół tego tematu. To są informacje, które mam. Jeśli chodzi o notatkę ze spotkania,
Ale ustawy nie było w tej sprawie żadnej. Czy pan ma protokół z moją wypowiedzią?
proszę teraz szukać tego protokołu. Tu przy sobie nie mam tego protokołu.
Nie, nie, nie ma protokołu. Ja nie mam dostępu do protokołu w kancelarii premiera.
Może pan mieć szybciej ode mnie teraz dostęp do tych protokołów w Kancelarii Prezesa.
Pan ma... Czy pan konfabuluje znowu, czy ma pan jakiś protokół i stenogram z tego posiedzenia?
Powiedziałem panu, czym dysponuję teraz, jak również pana jeszcze jedną wypowiedzią.
Wypowiedzią z przed kilku miesięcy.
Nie, nie, panie, nie, nie, ja, ja wie pan, ja mogę pana pytać o działkę kościelną, ja mogę pana pytać o księdza Kapusia, e, generała późniejszego, wtedy kiedy pan był premierem.
Tylko nie wyklucza pan świadka, dobra?
Ja mogę pana pytać o aferę pandemiczną, ja mogę pana pytać o szpitale tymczasowe, ale prosiłbym pana, bo pan tutaj został wezwany, nie po to, że mamy wielką radość obcowania z panem, tylko że pan odpowiadał na pytania.
Pan musi obrażać ludzi? Po co te komentarze?
Nie ma pan protokołu ze spotkania, konfabuluje pan, ma pan jakieś wyrwane od odpowiedzi, twierdzi pan, że jestem ojcem chrzestnym programu, którego na oczy nie widziałem, bo po prostu go nie ma, co próbuje udowodnić od kilku minut pani posłanka Maria Małgorzata Janyska. Naprawdę proszę być poważnym. Był pan premierem rządu, jest pan teraz jednym z liderów opozycji i Polacy na to po prostu patrzą, więc pani posłanko, proszę kontynuować. Okazało się, że nie ma żadnego protokołu, nie ma żadnej mojej wypowiedzi. Nigdy nie wymieniłem nazwy tego programu. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Zadziwiające jest to właśnie, że pan premier tak jest teoretycznie niby przygotowany właśnie do podsumowywania posłów opozycji, natomiast nie pamięta, w jaki sposób powstawał, nie pamięta dokumentów dotyczących, zdaje się, kluczowego programu, którym się niezwykle chwaliliście. Ja przypomnę, że pani Emilewicz poinformowała na forum ekonomicznym we wrześniu w dwa tysiące dwudziestym roku, że premier Morawiecki zobowiązał do tego, by przygotować program, który sprawi, że młode spółki technologiczne, firmy, które dzisiaj są aktywne i działają na rynku białoruskim, znalazły swoją bezpieczną zatokę, swój bezpieczny port w Polsce i jak wskazała, dlatego będzie uruchomiony program Poland Business Harbor. I niezwykle mnie interesuje to, w jaki sposób ten program był sformułowany, w jaki sposób były przyjęte założenia co do obszarów wykonywanych przez poszczególne podmioty, instytucje czy resorty, w jaki sposób przyjęte były zasady monitorowania, analizy, w jaki sposób były przyjęte zasady zmian, bo to wszystko leży w gestii nadzoru premiera nad, nad sprawowaniem funkcji przez jego ministrów. I tu pan ma jakąś dziwną amnezję, natomiast pojedyncze rzeczy wyrwane gdzieś tam z kontekstu wobec opozycji pan cytuje, a to nie opozycja rządziła, proszę pana. Jak to jest możliwe, że pan nie pamięta tego programu, nie pamięta...
Jeżeli pani, jeżeli pani mi da, da odpowiedzieć, to powiem tak.
Tak, proszę bardzo.
Jeśli pani jest tak bardzo zainteresowana procesem dochodzenia do tego programu, to proszę poszperać w dokumentach. Ja nie mam wiedzy co do tego, jak wyglądał ten proces. Ponieważ pan przewodniczący mnie tutaj, pan przewodniczący, czy pani, czy pani może mi dać dokończyć?
Ale jak pan mógł nie mieć wiedzy jako premier, który zlecił przygotowanie tego... Tak, ale jest ważne pytanie. Jako premier, który zlecił przygotowanie takiego projektu pani y, y, ówczesnej wicepremier Emilewicz.
Ale mogę dokończyć tamto? To proszę pytać panią premier Emilewicz.
Y, pan nie nadzorował pani Emilewicz?
Ja nadzoruję ministra, a zna pani, pani minister, a czy pani zna ustawę o działach administracji publicznej?
Czyli miał pan, miał pan Radę Ministrów, czy pan miał Federację Rady Ministrów? Tak, proszę pana, znam. Znam, dobrze znam.
Jeżeli pani zna, to wie pani, że ja nadzoruję ministra, a minister realizuje później te sprawy, które jemu są przydzielone.
Ale wie pan, ale wie pan, że pan odpowiada za nadzór i kontrolę, za nadzór i kontrolę nad ministrami?
I tak było w tym przypadku.
Zdaje się, że pan też o tym wie, tak?
Więc jeżeli pan, jeżeli pani by poznała tę ustawę o administracji publicznej, to wiedziałaby pani, że polega ona na tym, że ja nadzoruję ministrów, a ministrowie realizują później zakres swój obowi- swoich obowiązków, różne projekty, programy bądź działania bieżące.
A pan wie, że prezes Rady Ministrów koordynuje, kontroluje pracę członków Rady Ministrów?
Natomiast,
Wie pan o tym?
natomiast ponieważ pan przewodniczący tutaj, korzystając ze swojego prawa, ponieważ pan przewodniczący korzystając ze swojego prawa guzika, zaraz odpowiem, tylko chcę odpowiedzieć panu przewodniczącemu, pani, pani poseł.
Wie pan o tym? Ale proszę mi powiedzieć, czy pan wie o tym i czy pan miał taką świadomość? Ale dlaczego pan mi nie odpowiada na to pytanie? Niech pan sobie nie wybiera pytań, na które pan chce dowolnie odpowiadać.
Ponieważ pan, ponieważ, a ja zaraz odpowiem na pani pytanie tylko po kolei. Pan przewodniczący próbował mnie tutaj obrazić, więc ja powiem, że e, przypomnę tylko, że my zbudowaliśmy zaporę przed nielegalną imigracją, natomiast my zbudowaliśmy zaporę przed nielegalną imigracją,
Pan przewodniczący nie, nie zadawał panu pytań. Proszę pana, proszę, proszę wrócić do pytania, które panu zadałam. O zaporze już słyszeliśmy, to jest, to jest płot, który można, który można zwykłym samochodowym lewarkiem rozbroić i przejść.
Na filmikach widzimy, jak ta zapora była skuteczna.
Pytam pana, czy pan, jak pan wykonywał obowiązek swój konstytucyjny koordynacji i kontroli pracy członków Rady Ministrów?
ponieważ my zbudowaliśmy zaporę przeciw migracji,
Proszę pana, zadaję panu pytanie, jak pan nadzorował pracę i koordynował i kontrolował pracę Rady Ministrów?
a pani mi nie pozwala dokończyć mojej wypowiedzi poprzedniej. Jak, jak dokończę odpowiedź, to będę mógł odpowiadać na następne pytanie.
Bo pan nie odpowiada na moje pytanie, proszę pana. Proszę odpowiedzieć na moje pytanie.
Więc moja odpowiedź jest taka. Wy próbowaliście wybudować ścieżkę z pizzeriami wzdłuż granicy z, wzdłuż granicy z Białorusią.
Panie, jest pan niepoważny. Jest pan bardzo niepoważny. Nie dziwię się, proszę pana, że pana praca była źle oceniana.
My zbudowaliśmy zaporę, która jest jedną z najpoważniejszych zapór.
Nawet przez pana, widzi pan, pana wiceministra w pana rządzie, pana Romanowskiego, który, jak widać w trakcie pełnienia swojej funkcji, zastanawiał się, czy, czy pan jest agentem ruskim, czy pan jest agentem niemieckim. Skoro pan nie nadzorował skutecznie Rady Ministrów, to być może takie opinie były uprawnione. Być może takie opinie były uprawnione, bo pan nie odpowiada na pytania i nie mówi, w jaki sposób pan nadzorował pracę Rady Ministrów. Proszę pana, tym bardziej, że niezwykle istotny ten program Poland Business Harbor był w momencie napaści Rosji na Ukrainę, gdzie było wiadomo, że dyplomaci rosyjscy wydaleni z Unii Europejskiej, czyli członkowie rezydentów wywiadu, będą lokowali się w zupełnie innych miejscach. A pana rząd w tym czasie otworzył furtkę w Poland Business Harbor dla Rosji. Czy to jest normalne? Czy w tym czasie y, służby to nadzorowały, monitorowały, czy pana informowały w ogóle o tym? Dlatego, że na przykład pan Kamiński twierdził, że on zna, tylko słyszał o tym programie, ale w szczegółach go w ogóle nie zna. A przypomnę, był koordynatorem służb w pana rządzie.
Jakby pani wiedziała, na czym polega praca Rady Ministrów, to by pani wiedziała, że prezes Rady Ministrów nadzoruje ministrów, a następnie w ramach ich kompetencji realizowane są ich zadania przypisane z ustawy o działach administracji publicznej.
Tak, proszę pana, ale wciąż pytam pana, jak pan to kontrolował. Bo do pana obowiązków należała kontrola.
Właśnie odpowiedziałem na to pytanie.
Czyli, aha, czyli rozumiem, że każdy miał swój obszar i pana już później to nie interesowało.
Proszę przeczytać sobie protokoły z posiedzenia Rady Ministrów, będzie pani wiedziała, na czym polega praca prezesa Rady Ministrów.
Ale ja pytam pana, ja pytam pana, a to chyba nie jest taki wielki problem, żeby odpowiedzieć, w jaki sposób pan kontrolował tą pracę. I teraz, proszę pana, jeszcze co do kłamstw, co do kłamstw, bo tu już mamy tutaj nieprawdziwe informacje, które pan ym, rozpowszechnia y, a propos y, ojców chrzestnych programu Poland Business Harbor, czy jakichś tam sprawców lobbingowych y, różnych y, spraw dotyczących migrantów.
Już odpowiedziałem. Tutaj, tutaj pani poseł, uchodźcy mile widziani, przewodniczący Szczerba.
Proszę to schować, proszę pana. Proszę pana, y, ja panu, ja panu, ale wie pan co, ale niech pan się nie kom, niech pan się nie kompromituje, to jest pana polityka migracyjna.
Proszę bardzo. Rok dwa tysiące piętnasty. Zapraszał wtedy muzułmanów i po sześciu latach znowu zapraszał muzułmanów
Panie przewodniczący, panie przewodniczący Sowa, czy pan może przywołać świadka do porządku, bo chciałabym zadać pytanie do końca.
do Polski. Niestety nielegalna imigracja złożona głównie, głównie z muzułmanów.
Panie pośle Morawiecki, proszę odpowiadać na pytania. Skończyły się czasy, że pan miał tubę propagandową i wygłaszał kłamstwa, jakiekolwiek mu się panu na język przychodziły. Proszę odpowiadać na konkretne pytania, krótko, zwięźle.
To jak na razie na żadne pytanie dotyczące sprawowania funkcji jako premier i nadzoru nad Radą Ministrów pan mi odpowiedział, ale od, odniosę się jeszcze do tych kłamstw, o których pan mówił, że rozpowszechniane były kłamstwa przez Platformę Obywatelską. Wie pan, ta komisja między innymi ma właśnie doprowadzić do tego, żeby pokazać, jaka była skala tej afery, jakie były kanały przerzutowe, kto nie dopełnił obowiązków i jakie skutki zagrażające bezpieczeństwu Polski mogły z tego wyniknąć. A jeśli chodzi o kłamstwa, to proszę pana, wie pan, kto jest najlepszym weryfikatorem kłamstw? Sąd. I pana już zweryfikował. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, pani posłanko.